Cześć, z tej strony Piksel z kanału Piksel i Kropka, no i musimy pogadać. Ten kanał przebił właśnie tysiąc subskrypcji i z racji na to muszę Wam serdecznie podziękować. Najpierw Wam widzom, no oraz dwóm osobom, które mocno przyczyniły się do tego wielkiego wzrostu na moim kanale, czyli Kiszaka i Snake Eatera. Jak widać, ich call to action spowodował, że na moim kanale pojawiło się sześćset sześćdziesiąt sześć nowych subskrybentów, czyli ponad połowa tego, co potrzebowałem, żeby uzyskać monetyzację, ponieważ muszę przebić tysiąc subskrybentów. Czy w takim razie można uznać, że misja została skończona, ja już się sprzedałem i będę dostawać pieniądze za moje filmiki? No nie, ponieważ kiedy mówiłem słowa, że tego mi właśnie brakuje, żeby zacząć zarabiać z mojego kanału, to nie myślałem, że to wszystko stanie się tak szybko. Bo jedno to są subskrybenci, ale drugim warunkiem są cztery tysiące watch time'u na moim kanale i aktualnie tego jest trzy tysiące czterysta, więc jeszcze trochę pracy przede mną, jeszcze trochę waszego oglądania, żebym po jakimś filmie, nad którym zazwyczaj siedzę dwanaście szesnaście godzin, mógł sobie spojrzeć na wyniki i stwierdzić, że super, zarobiłem na jedno piwo bezalkoholowe, które sobie tak bardzo lubię sączyć pod wieczór. Z racji na to, że was już jest tutaj sporo i daliście mi jakiś kredyt zaufania, myślę, że będziecie wracać co jakiś czas, żeby zobaczyć moje treści, no to fajnie by było zrobić materiał. Materiał zarówno informacyjny, jak i archiwalny. To, komu zawdzięczam mój początkowy szybki wzrost na YouTubie, już powiedziałem i chciałbym, żeby ta informacja tutaj została do końca tego kanału. Natomiast warto też powiedzieć w ogóle, czym jest mój kanał, czego tutaj możecie się spodziewać w dalszej kolejności. No bo dostałem od Was piękny prezent, ponad tysiąc subskrypcji i w związku z tym chciałbym Wam obiecać totalnie nic, bo nie mogę Wam nic obiecać. Ja jestem bardzo chaotyczną osobą, ten cały projekt jest nieprzewidywalny. Każdy materiał na moim kanale jest całkowicie inny. Ja lubię eksperymentować i to dalej będę robić. W ogóle nazwa tego kanału już sama w sobie mówi, że tutaj jest totalny chaos, ponieważ Piksel i Kropka to jest nazwa mojego podcastu z kolegą Jakubem z kanału Jakub Lipowski o fabule. I ten projekt podcastowy upadł, natomiast już sama początkowa nazwa miała w sobie taki głębszy zamysł, ponieważ ja mam w sobie dwie takie części. Pierwsza to jest bardzo techniczna, jestem programistą, naukowcem, myślę w sposób bardzo analityczny, trochę nie potrafię przestać. Więc Piksel odpowiada tej technicznej stronie mojej głowy, a z drugiej strony jest też kropka. No, lubię fabułkę, lubię klimacik, lubię lore, bardzo też do mnie przemawiają wizualia. Ja przed tym, jak zacząłem robić filmy na YouTubie, byłem świrem od prezentacji w PowerPoincie, robiłem tam różne animacje i spędzałem horrendalne ilości czasu na tym, żeby to wyglądało dobrze. Wideo, które widzicie na tym kanale, to jest po prostu ewolucja tego aspektu, jak to zrobić lepiej.
Szczególnie, że mamy dwudziesty pierwszy wiek, już całkiem daleko zaszliśmy, mamy A I i wydaje mi się, że te prezentacje już trochę odchodzą do lamusa i to wideo jest tym medium, które najbardziej się liczy, więc czemu miałbym z niego nie skorzystać, czemu miałbym w to nie wejść? Wręcz bym nawet powiedział, że w przyszłości pewnie pójdę w to dalej. Filmy będą lepiej zmontowane, będą miały więcej efektów, a ja sam myślę, żeby się nie pobawić w grafikę trzy D, w jakiś blender, animacje. Nie mówię tutaj, że mnie zastąpi jakiś tutaj VTuber, że stanę się anime dziewczynką albo anime chłopcem. Ale możliwe, że w przyszłości zamiast mnie zobaczycie na ekranie mój awatar. Jakiś taki goofy zrobiony z kilku sześcianów. To jest całkiem też ciekawa idea. I gdybym miał się określić, co będziecie mogli zobaczyć na tym kanale, w co pójdzie ten kanał, w co się spróbuję przeobrazić, to na pewno będzie to właśnie Pixel, czyli bardziej techniczne, bardziej programistyczne podejście i bardziej matematyczne. I pierwszym takim materiałem, y, który mogliście zobaczyć na moim kanale, to jest o tym, jak działa losowość, czyli unik w Hadesie, gdzie dokładnie tłumaczę, y, matematyczne zależności. Natomiast materiał, który niedawno się ukazał, jest o nekromancji i uważam, że na polskim YouTubie to jest najbardziej głęboka analiza tej mechaniki i wydaje mi się, że popchnąłem jakiś standard do przodu. Bardzo polecam ten materiał, żebyście obejrzeli i jeszcze dali mi znać, czy w ogóle to się ogląda, bo możliwe, że ja po prostu przesadziłem, to był overkill i nikt tego nie będzie chciał oglądać. No i z drugiej strony mamy tą kropkę, tą narrację, tą fabułkę, to lore i to jest bardzo zaniedbane na moim kanale. Do tej pory ukazał się jeden materiał lorowy na temat Silksonga i nie ukrywam, Silksong jest po prostu skarbnicą ciekawostek <clears throat> i dodatkowo ma oddaną społeczność, więc wiem, że moja praca nie pójdzie na marne, zostanie doceniona, szczególnie że pod moim ostatnim materiałem bardzo dużo osób się wypowiadało, że miło jest zobaczyć tego typu materiały o takiej jakości w polskim języku, więc na pewno tego będzie więcej, już nawet jeden skrypt na taki materiał mam rozpisany i nie zamierzam się zatrzymywać, ani też ograniczać do Silksonga. Jeśli chodzi o to, jakbyście mnie mogli zakwalifikować na tym YouTubie, no to bym się ustawił obok Krzysztofa Maja i Kiszaka. Jeden z nich jest magiem ognia, a drugi jest orgiem, który nawala wszystko po głowie. No i ja w tym wszystkim jestem Khajiitem, złodziejem, bo właśnie tą klasą zawsze grałem w Skyrimie i właśnie z tym archetypem bym się najbardziej utożsamiał. Ja uwielbiam podkradać ludziom miniaturki, formaty, jakieś tematy nawet. Uważam, że nie ma w tym nic złego, że my sami nie posiadamy jakby monopolu na te nasze pomysły w głowie, że należy się nimi dzielić, że należy je remiksować wręcz, bo taka kopia nigdy nie będzie stuprocentowo prawidłowa. Wiadomo, Pójdzie coś nie tak źle i pod pewnymi aspektami będzie to gorszy twór, ale też skoro to nie jest kopia idealna, to trochę od siebie tutaj dodam i to będzie coś oryginalnego i to podejście uważam, że jest najlepsze aktualnie dla mnie i dla mojego kanału, ponieważ jeszcze nie odkryłem, w czym jestem dobry, w czym ja się czuję najlepiej i w czym ludzie najchętniej mnie widzą. Dlatego sprawdzenie się w każdym możliwym polu jest dobre. I też tutaj no, będzie dużo eksperymentów. Czasem będziecie mogli myśleć, że jestem szalony, że nie wiem co robię, że to już chyba koniec tego kanału. I możliwe, że ostatecznie właśnie tak skończymy, ponieważ też nie ukrywam, że chciałbym pójść bardziej w dydaktykę, w naukowość, w to, żeby bardziej rozpowszechnić tą wiedzę matematyczną w taki fajny sposób, bo chyba w tym wszystkim jest najważniejsze to, że ten projekt to mój samorozwój. No, nie odbierzcie tego źle, ale jestem wam wdzięczny, bardzo fajnie wdać się w dyskusję, zobaczyć, że ktoś to ogląda, że ktoś się zaangażował w to, co mówię, ale wy w tym wszystkim nie jesteście priorytetowi, bo na pierwszym miejscu jestem ja i rozszerzanie moich umiejętności. W ogóle ten cały projekt, kanał miał na celu właśnie umożliwić mi, zachęcić mnie bardziej do rozwoju mojego, moich umiejętności montażowych, do moich umiejętności, w których mówię, wasze wyświetlenie, lajki, reakcje to jest głównie taka miara tego, jak dobrze to robię, no bo inaczej bym mógł być odklejony, siedzieć, gadać do siebie i tak jak przez większość życia wydawało mi się, że mówię super, że mam świetną dykcję, że świetnie sklejam zdania, że mi się po prostu świetnie słucha, tak po pierwszych nagrywkach zdałem sobie sprawę, że to jest gówno prawda. No i to jest najbardziej wartościowe w tym wszystkim. A, no i skoro już uzyskałem w ogóle ten głos na YouTubie, przestałem być anonimowy, no to planuję z tego prawa skorzystać. Jeśli coś mi się na YouTubie nie spodoba, to na pewno o tym powiem. Już sprułem się do bez schematu, do kolekcjonera, miałem polemikę z Kiszakiem i jeszcze skrytykowałem materiał Snake Eatera, więc naprawdę tutaj nie planuję się ograniczać. Uważam, że YouTube właśnie od tego jest, żeby on był żywy, żeby on był personalny. Jeśli coś mi się z kimś nie spodoba, no to zawsze o tym powiem. No i to niezależnie od tego, czy ja mam z nim dobre relacje, czy złe. A wręcz bym powiedział, że moja natura jest taka, że im bardziej kogoś lubię, im bardziej jestem zapoznany z jego dziełami, no to na więcej sobie pozwalam, no bo co ja mogę powiedzieć o gościu, którego widziałem jeden materiał i mi nie podpasował. No może miał gorszy dzień, ale jeśli kogoś oglądam regularnie, go lubię, no to czemu miałbym go nie uszczypnąć? Szczególnie, że no na YouTubie dramy się sprzedają i nie uważam, żeby to było szkodliwe, a nawet jeśli, no to widzowie sami sobie to mają prawo ocenić i taki będzie rezultat. I też o to samo proszę wszystkich innych. No jeśli gadam pierdoły, jeśli komuś coś nie podoba, no to niech mnie skrytykuje, niech uderzy w moje poglądy, w moje przekonania.
Myślę, że one się jak najbardziej będą w stanie obronić same, a jeśli się nie obronią, no to znaczy, że nie mają prawa istnieć i powinny jak najszybciej zniknąć. Ostatecznie YouTube to jest wspaniała przygoda i tak jak nie wiem, jaki kształt ostatecznie ten kanał przyjmie i jak mi nie odwali, tak jestem pewny, że długo tutaj zostanę, ponieważ bardzo mnie to rajcuje. Jest bardzo dużo pól, w które można uderzyć. A, no i chyba też dobrze wspomnieć, że tworzę materiały też na inny kanał. Na kanał taki bardziej grupowy, gry wideo. No chłopaki mnie dostrzegli, jakoś stwierdzili, że chyba mam coś ciekawego do powiedzenia i też tam raz na jakiś czas będzie się pojawiać ode mnie materiał, więc serdecznie polecam do śledzenia go. Mm, też to jest ciekawe doświadczenie, no, współpraca z innymi ludźmi. Nie tylko daje to mojej osobie pole do szerszej ekspozycji, zdobycia większej wiedzy oraz zrobienia sobie kontaktów, to też odciąża mojego współlokatora od mojego pierdolenia, ponieważ ja, kiedy się wkręcę w temat, to obsesyjnie zaczynam o nim gadać i fakt, że mogę ten kurek tymczasowo odkręcić w trakcie spotkań z ludźmi z gry wideo, no bardzo mu pomaga. I to by było chyba na tyle, co mam teraz do powiedzenia. Już wiecie trochę, jaką jestem osobą, czym się zajmuję, jakie są plany w ogóle, jak ja na was patrzę. No i, mm, i co? Streamki pewnie w przyszłości będą, jak się ogarnę. A na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć!